W ministerstwie, pan minister Marcin Romanowski. Tematem dzisiejszego spotkania jest nowelizacja ustawy antyprzemocowej przyjęta przez dzisiejsze posiedzenie Rady Ministrów. Bardzo proszę, panie ministrze.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, dzisiaj Rada Ministrów przyjęła projekt, projekt przygotowany przez Ministerstwo Sprawiedliwości, projekt ustawy o zmianie ustawy Kodeks Postępowania Cywilnego oraz niektórych innych ustaw, czyli tak zwaną ustawę antyprzemocową dwa zero. Drodzy Państwo, to jest kolejne wzmocnienie pozycji, sytuacji prawnej osób dotkniętych przemocą domową w Polsce. Jest to również swego rodzaju kontynuacja, kontynuacja działań Ministerstwa Sprawiedliwości. Przypomnę, że już ponad dwa lata temu Sejm uchwalił ustawę przygotowaną w Ministerstwie Sprawiedliwości, która wprowadzała nowe, nowatorskie rozwiązania, nowe narzędzia dla policji. Dzięki temu już teraz możemy powiedzieć, że Polska należy do tych krajów, w których standard ochrony osób dotkniętych przemocą domową należy do najwyższych na świecie. Drodzy Państwo, zgodnie z obecnie obowiązującą, obecnymi rozwiązaniami, które zostały przygotowane już ponad dwa lata temu w Ministerstwie Sprawiedliwości, mamy do czynienia z sytuacją, że jeżeli zachodzi zagrożenie dla życia, zdrowia osób dotkniętych przemocą domową, funkcjonariusz policji czy żołnierz żandarmerii wojskowej może wydać natychmiastowy, natychmiast wykonalny nakaz opuszczenia przez taką osobę stosującą przemoc domową mieszkania i zakazać zbliżania się do tego mieszkania, jego najbliższego otoczenia na czternaście dni. Ustawa przewiduje również możliwość niejako przedłużenia tego zakazu przez sąd cywilny, co również jest ważne, bo osoby dotknięte przemocą nie zawsze chcą wszczynać procedurę karną, przedłużyć ten, ten zakaz, a osoba dotknięta przemocą może również zawnioskować w trybie zabezpieczenia tak, aby od momentu wygaśnięcia tego czternastodniowego nakazu policyjnego do momentu prawomocnego orzeczenia przez sąd taka osoba nie musiała, nie mogła wrócić do domu. To oznacza, proszę Państwa, że obecnie mamy sytuację, w której to nie osoba dotknięta przemocą domową, zazwyczaj to są kobiety z dziećmi, musi uciekać z domu albo pozostawiać z, pozostawać z oprawcą pod jednym dachem, ale to właśnie sprawca przemocy natychmiast opuszcza mieszkanie. I drodzy Państwo, te przepisy okazały się skuteczne. Ponad sześć tysięcy tego typu nakazów zastosowanych od momentu wejścia w życie ustawy. Bardzo mało zażaleń, bo tylko dwa zażalenia zostały przez sąd uwzględnione, co z drugiej strony właśnie pokazuje, że te narzędzia są prawidłowo i obiektywnie przez funkcjonariuszy policji stosowane. I opierając się właśnie na tych dobrych, bardzo dobrych doświadczeniach związanych ze funkcjonowaniem tego narzędzia natychmiastowego nakazu, proponujemy Dodatkowe wzmocnienie ochrony osób dotkniętych przemocą domową, już nie tylko izolacja sprawcy w, w zakresie mieszkania i jego najbliższego otoczenia, ale proponujemy trzy nowe narzędzia ochrony, które w swojej konstrukcji będą oparte na właśnie konstrukcji dotychczasowego nakazu policyjnego, czyli czternaście dni, jeżeli chodzi o prosty, szybki, natychmiast wykonalny nakaz policyjny, a następnie możliwość niejako przedłużenia tego przez sąd cywilny. I to są, proszę Państwa, trzy zakazy, nakazy. Po pierwsze, zakaz zbliżania się do osoby, który będzie wydawany na określoną ilość metrów, zakaz kontaktowania się, czy to za pomocą środków komunikacji elektronicznej, czy, czy, czy bezpośrednio, i zakaz wstępu i przebywania w określonych miejscach, jakich, takich jak zakład pracy, szkoła, miejsce uprawiania sportu czy, czy placówka artystyczna. Drodzy Państwo, i te zakazy też będą mogły być, tak jak w przypadku <clears throat> obecnie obowiązującego nakazu policyjnego, przedłużane przez sąd. Sąd będzie mógł dodatkowo dostosować zakazy do indywidualnych okoliczności, na przykład w zakresie kontaktowania się, ale zawsze to będzie musiało być realizowane w taki sposób, ażeby to było bezpieczne dla osoby dotkniętej przemocą czy, czy dla domowników, zazwyczaj dzieci. Również sąd będzie mógł orzec zakaz wstępu, zakaz przebywania w określonych miejscach innych niż te wskazane w nakazie policyjnym na podstawie już bardziej szczegółowej oceny dokonanej w postępowaniu sądowym, które również będzie uproszczone i przyspieszone. Dodatkowo oprócz tych najważniejszych zmian, czyli tych trzech nowych narzędzi, wprowadzamy jeszcze inne narzędzia ochrony, tak jak chociażby cywilnoprawne, a nie tylko jak obecnie jest prawnokarne narzędzie ochrony przed stalkingiem w procedurze cywilnej. Wprowadzamy również kwestie związane z uchyleniem albo zmianą obowiązującego już nakazu czy, czy zakazu wydanego przez sąd. Sąd będzie musiał wziąć pod uwagę właśnie okoliczności, które w tej ustawie precyzujemy, jak chociażby udział osoby stosującej przemoc w różnego rodzaju programach korekcyjnych, edukacyjnych, w programach psychologiczno-terapeutycznych, tych związanych z leczeniem uzależnień, a także będzie miał obowiązek wziąć pod uwagę efekty właśnie udziału w tych, w tych programach. Zwalniamy również osobę składającą zażalenie na taki nakaz bądź zakaz z kosztów sądowych. Nie jest to związane z kwestiami fiskalnymi, ale z oceną stosowania obecnej ustawy. Chcemy, żeby postępowanie zażaleniowe trwało jeszcze szybciej, dlatego zwalniamy z kosztów, bo doświadczenie stosowania pokazuje, że często te osoby nie składały tych opłat, w związku z tym wzywanie ich do uzupełnienia chociażby takich braków przedłużało niepotrzebnie postępowanie, a tych zażaleń jest, tak jak wspomniałem, niewiele. Wiele innych rozwiązań, wspomnę tylko o trzech, czterech, które poprawiają status osób pokrzywdzonych, w szczególności osób ze szczególnymi potrzebami, osób niepełnosprawnych, a także dzieci w procedurach sądowych. Wprowadzamy chociażby kwestionariusz, kwestionariusz oceny, indywidualnej oceny potrzeb osoby pokrzywdzonej w postępowaniu karnym, tak żeby prokurator prowadzący postępowanie musiał rzeczywiście ocenić, jakie szczególne potrzeby może mieć dana osoba pokrzywdzona, żeby chociażby przykładowo biegły, który będzie później występował w sprawie, gdzie pokrzywdzonym jest dziecko, nie miał cech kojarzących się takiemu pokrzywdzonemu dziecku z, z tym potencjalnym, domniemanym sprawcą. Wprowadzamy również obowiązek informowania, obowiązek informowania o warunkach przesłuchania, o sposobie przesłuchania. Taką informację otrzymają osoby niepełnoletnie, dzieci, a także osoby ze szczególnymi potrzebami. To będą informacje również przedstawione w sposób opisowy czy graficzny, tak żeby taka osoba pokrzywdzona czy, czy również świadek miała pełną wiedzę i poczucie bezpieczeństwa, z czym się zetknie, będąc świadkiem czy, czy właśnie mając status osoby pokrzywdzonej. Przyjazny tryb przesłuchania dla osób z niepełnosprawnościami to kolejna zmiana, nowy, kolejny przyjazny tryb dla osób ze specjalnymi potrzebami, właśnie szczególnie dla osób z niepełnosprawnościami intelektualnymi. Wiemy, że to są osoby, które kilkukrotnie częściej stają się ofiarami przemocy, w szczególności przemocy domowej, i jest ważne, żeby komunikacja z nimi była rzeczywiście taka, aby dawała realny dostęp do wymiaru sprawiedliwości. W związku z tym proponujemy wykorzystanie komunikacji wspomagającej i alternatywnej. Także pouczenia, pouczenia dla osób uczestniczących w postępowaniach karnych będą napisane prostym językiem, a dla dzieci i dla osób z niepełnosprawnościami będą to jeszcze dodatkowe wyjaśnienia, informacje również w formie graficznej. Także kończąc, drodzy Państwo, chciałbym jeszcze wspomnieć o wdrożeniu, również tak jak w przypadku tak zwanej ustawy antyprzemocowej dwa jeden zero, również w tym przypadku planujemy wspólnie z, z Komendą Główną Policji, z Żandarmerią Wojskową, z innymi instytucjami przeprowadzić szeroko zakrojone szkolenia, przygotować praktyczne komentarze dla funkcjonariuszy. Tak, tak samo zresztą jak nasze dotychczasowe doświadczenia przy pierwszej ustawie i przy, przy tworzeniu obecnej. One były tworzone przy bardzo intensywnej, praktycznej współpracy z Komendą Główną Policji, z Żandarmerią Wojskową. Także chciałbym również z tego miejsca podziękować i mojemu zespołowi z Ministerstwa Sprawiedliwości, z Zespołu Pomocy Pokrzywdzonym, z Departamentu Spraw Rodzinnych, z innych komórek, także z Komendy właśnie Głównej Policji, Żandarmerii Wojskowej, no i przede wszystkim funkcjonariuszom, funkcjonariuszom Policji, żołnierzom Żandarmerii Wojskowej, którzy działając na pierwszej linii pokazali, że możemy skutecznie, skutecznie chronić osoby dotknięte przemocą domową bez ideologizacji tego, tego działania, ale podejmując te działania realne, w sposób realny i jednocześnie chroniący osoby pokrzywdzone. Bardzo dziękuję i jeżeli są pytania co do projektu, bardzo chętnie odpowiem.
Dziękuję, panie ministrze. Nie ma pytań, wszystko zostało wyjaśnione. Dziękuję panu ministrowi oraz państwu za udział w dzisiejszym spotkaniu.